dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku z ulicy Grunwaldzkiej w Gdańsku przed spotkaniem czternastej kolejki Ekstraligi A P LOTOS Gdańsk G K S Katowice witają Państwa i Mateusz Wiech.
Dawid Głodek.
Jest e, popularna Muti, to jest też taka zawodniczka, która potrafi. Jest od razu kontra zespołu z Katowic, niezłe zagranie na lewe skrzydło. Rozpędza się tam, wbiega, wbiega w pole karne, będzie sytuacja na uderzenie, no i mamy jeden do zera dla drużyny G K S-u Katowice, a bramkę z numerem trzynastym zdobywa nie kto inny jak Katarina Wojtkowa. Najlepsza strzelczyni drużyny G K S-u Katowice. No nie tak na pewno sobie wyobrażaliśmy początek tego spotkania.
Trzecia minuta meczu i mamy pierwszą bramkę
Zastanawiam się, gdzie była Jagoda Szewczuk w tej sytuacji. Zach-
Jagoda Szewczuk była z przodu.
Mam okazję pracować z tą zawodniczką w kadrze Pomorza U piętnaście, no i to jest no, na poziomie C L J, tak na poziomie juniorskim, no to to jest prawdziwa liderka, zawodniczka totalnie, ale teraz spójrzmy, no słupek, takie dośrodkowanie.
W Polsce występujące w reprezentacji.
Tak jest, darmowe wejściówki do pobrania za pośrednictwem strony pomorski myślnik Z P N kropka P L. Zapraszamy serdecznie na mecz do Gdyni pierwszej reprezentacji Polski kobiet w eliminacjach Mistrzostw Świata. Teraz ładnie tutaj oszukali Julkę, oszukały Julkę Włodarczyk. Zawodniczki G K S u aż do końca próbowała.
Clarissa.
Tutaj potrzebne jest wsparcie pozostałych zawodniczek, które grają w środku pomocy na tych pozycjach numer osiem.
Tak, Gabi Zimecka i Clarissa Kirchdowns na tych pozycjach.
Ależ teraz... No i mamy dwa do zera.
Ale niefortunna, ale niefortunna interwencja Julii Ignatowicz. Szanowni Państwo, no potknęła się, e, wślizgiem wchodziła i no jak dla mnie ewidentnie, e, no tak jak już wspomniałem, mam nadzieję, że jak wróci Oczko albo Wala Tarakanowa, to te bramki zaczną wpadać i mamy świetną sytuację dla Gdańszczanek.
Nie wiem do końca, kto zdobył tą bramkę, Dawid. No.
Chciałem powiedzieć, że, że jest bramka Katowiczanki.
Ładnie Jagoda Szewczuk. Kapitan zespołu Marlena Hajduk. Spójrzmy, Amelia, ależ teraz Amelia Binkowska stanęła oko w oko z sędzia asystentki Agnieszka Dobrzyńska i Monika Czużynowicz. Tak właśnie prezentuje się zespół sędziowski. Rozpoczęliśmy drugą połowę. Maciążka, ależ tutaj urwała się Jagodzie Szewczuk. Maciążka, no ależ oszukała.
Świetnie sobie przełożyła, ale na dośrodkowanie.
Cały czas przy piłce utrzymują się piłkarki G K S-u.
Przebi Wojtkowa do Maciążki.
Maciążka świetnie się zabrała przyjęciem kierunkowym i na szczęście teraz występuje w Markusie.
W Lechii.
pięćdziesiąta trzecia minuta i nastąpiła zmiana w zespole Lotosu.
W Lechii, przepraszam.
Boisko opuściła Julia Ignatowicz, Ignatowicz, a w jej miejsce.
Jest sytuacja. Niecelnie Kinga Burza. No, tego, tego na pewno jeszcze będzie e, brakowało tym zawodniczkom, które, które wchodzą do tego pierwszego zespołu. No tu granie jest dużo szybsze. Tu, tu też e, piłka, piłka seniorska nie wybacza błędów. Świetnie i zejdzie na swego czasu nominalną pozycję Klaudia Słowińska, bo e, no ona od tego sezonu, właściwie od tamtej rundy, od połowy tamtej rundy zaczęła występować na pozycji numer dziewięć i po błędzie Gdańszczanek, po prostym błędzie Gdańszczanek, yy, nazwisko wymieniane przez nas najczęściej w drugiej połowie, Klaudia Maciążka z dużym spokojem zdobywa bramkę na, na trzy do zera.
I mamy trzecią bramkę dla drużyny gości. Strzelczynią bramki Klaudia Maciążka, numer sześć. Lotos Gdańsk zero, G K S Katowice trzy.
Ja, ja nie ukrywam, że ja nie poznaję dzisiaj, pomimo, pomimo tych wielu zmian Gdańszczankom szans. W indywidualnej akcji Klaudia Słowińska do Dżelki.
Teraz ładne zagranie do Żelki Kołodziejek. Spójrzmy i jest!
I mamy Roxana Polańska.
Roxana Polańska zdobywa bramkę dla drużyny A P LOTOS Gdańsk.
O.
No widzisz, wołaliśmy tą...
dziesięć, dziesięć sekund temu powiedziałem, że nie zabierajmy Gdańszczankom szansy na zdobycie bramki i świetna indywidualna pokazuje
Tak. Tak, uniesiona ręka, więc będzie rzut wolny pośredni. Dobra piłka w pole karne, ale... Ależ uderzenie, ależ bramka! cztery do jednego. Fantastyczny strzał Weroniki Kłody.
Weronika Kłoda. Piękne uderzenie. Szła ta piłka naprawdę delikatnie nad ziemią. dwa zero prowadzi Tarnowia z Medykiem. A korzystając jeszcze z okazji, koniec spotkania, koniec spotkania, korzystając jeszcze z okazji, przypomnę Państwu, że siódmego kwietnia o godzinie dwudziestej piętnaście w Gdyni eliminacje Mistrzostw Świata Polska-Armenia.
I w tym momencie zakończyło się spotkanie Ekstraligi Kobiet. Lotos Gdańsk, G K S Katowice jeden cztery.
Będziemy jeszcze na pewno za tydzień zapraszać na, na to spotkanie.
Przypomnę strzelczynię bramek w dzisiejszym spotkaniu dla drużyny gości Katarina Wojtkowa.
Śledźcie social media Pomorskiego Związku Piłki Nożnej.